Siema widzowie, dzisiaj otwieramy sobie taki nietypowy zestawik, bo otwieramy sobie takie coś, taki zestawik, takiego coś jeszcze nie otwieraliśmy. Jest to zestaw Meowscarada Full Art EX Shiny z setu Paldean Fates. Wygląda całkiem fajnie. Ten zestawik oczywiście wysłał mi sklep boosterpoint.pl, na którym możecie sobie kupić dosłownie wszystko, co chcecie, jakie zestawy, i z kodem vodeq5 macie 5% zniżki na każdy produkt. Także bardzo serdecznie zapraszam, znajdziecie tam wszystko, dosłownie karty, pluszaki, jakieś kubki, nawet pluszak z Bidoofem ostatnio wszedł, muszę go zdobyć tak swoją drogą. Ale dzisiaj nie o Bidoofie, tylko o tym pięknym zestawiku. Otwórzmy go, no co ja będę przedłużał, nie? Tylko gdzie ja mam nóż? Zgubiłem nóż, widzowie. Nie wiem, gdzie on jest. Halo. Gdzie jest mój nóż? Otwierałem nim przed chwilą paczkę. Chyba zostawiłem w innym pokoju, wiecie? Muszę sobie poradzić inaczej. Poradzimy sobie dzisiaj inaczej. Ręcami, tak? Zacznijmy od tej strony. Możecie oczywiście dać znać, jak wam się podoba moje nowe stanowisko. Nowe, stare, w tym samym miejscu nagrywam. Dobra, wiecie co? Ja i tak pudełka nie będę trzymał. Zrobimy pyk. Dobra. Już wyciągam. Co to? Coś mi wylatuje. Tak to wygląda otwarte. Tutaj mi jakiś plastik wyleciał. Tu widzę, patrzcie, jakieś takie, chyba to jest taka ramka, bo widziałem, że ma być ramka, ale nie wiem, o co z nią chodziło za bardzo. Ale widziałem, że w tym zestawie ma być jakaś ramka. Co to? Ty, co to jest? Patrzcie. Ej, to jest coś fajnego. To jest coś naprawdę... Sprawdzimy sobie to na końcu, co? Bo słyszałem, że będzie jakaś ramka, ale nie wiedziałem, jak z nią będzie. Bo były już zestawy z ramkami, jak Gyarados na przykład, czy Gyarados i coś jeszcze. Nie pamiętam dokładnie. Boosterów jest w ogóle 8 chyba. To jest strasznie dużo. Jakbyśmy ETB-ka otwierali tak naprawdę. Tak, zaczynamy od wielkiej karty Jumbo, Meowscarada EX. Taka Meowscarada, pokażę jeszcze tutaj. Taka oto Meowscarada. Co robicie z kartami Jumbo? Bo ja na przykład nie mam pojęcia, co z tym zrobić, nie? Gdzieś w kolekcji na pewno będzie. Kolejne promki, jakie tutaj nas witają, to kodzik dla widza, oczywiście zostawmy dla widza, macie. Dobra, to trzeba jakoś bezpiecznie, jak najbardziej. Meowscarada EX Full Art. Taka oto Meowscarada, o. Mamy oczywiście Sprigatito. I pewnie niektórzy po oglądnięciu filmu z tier listy starterów powiedzą, czemu dałeś, czemu wziąłeś zestaw ze Sprigatito, czemu nie z Fuecoco? Czemu? Nie wiem. Wolę Fuecoco, ale jednak Sprigatito. A wiem czemu. Shadow mnie uprzedził i Shadow wziął z Fuecoco. On już pewnie wstawił ten film, bo ja ten film wstawiam z całkiem sporym opóźnieniem, także będziecie mieli linka do Shadowa w opisie. I Floragato. Taki fajny kotek. Ej, w sumie jestem ciekawy tej ramki. Sprawdźmy to. Ta ramka wygląda tak. Taka jest ramka. Tu się wsadza karty, ale bez koszulek ich nie będę wsadzał. Wezmę sobie koszuleczki, które mam tutaj. Chyba że bez koszulek je trzeba wkładać, to trochę głupie wtedy, bo będą się niszczyły bardzo. Dobrze, mamy zakoszulkowane 3 koty i co? I mam je wsadzić od której strony? Ej, to jest za mądre chyba dla mnie. O! Widzowie! Ojeju!
Rozkminiłem to, jak to się otwiera, to trzeba tak o. I teraz trzeba tutaj wsadzić, ale mam brudne to już, ubrudziłem, kurde, trzeba to umyć zaraz, znaczy umyć, no ten. Na magnesik to jest, są magnesy. Byłem strasznie ciekawy, jak to działa, jak oglądałem u innych youtuberów. No i chyba trzeba bez koszulek niestety. Z koszulkami chyba są za duże. Spróbujmy to zamknąć teraz. A, to od tej strony. To jest nowość dla mnie, widzowie, ja nie wiem, jak takie rzeczy się robi. Nie wiem, wygląda to tak, później może to rozkminię bardziej. Na razie ja chcę już boosterki otwierać, wiecie? Ostatnio z boosterami nie poszło nam za dobrze, no nie ma co owijać w bawełnę, jak to się mówi. Nie poszło nam za dobrze. Mamy teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 boosterów. Miejmy nadzieję, że dzisiaj jednak coś odda, nie? Bo w ostatnim openingu no nie było za dobrze. W tych, jak one miały w blisterach, też nie było za dobrze. Szajniaki poleciały, no ale no to nie jest to. Chcemy Gardevoira, chcemy Charizarda, wiecie, takich dropów. A tymczasem pierwszy boosterek. Energia, Charcadet, Ralts, Toedscool, Clobbopus, Kilowattrel, Artazon, Kirlia, Pikachu. Pikachu to bym chciał szajniaka bardzo. I ostatnia karta Armarouge, czyli zaczyna się średnio. <laughs> No niestety bez dropa. Bez przedłużania lećmy z drugim boosterkiem. Co my tutaj mamy? Jakoś łatwo folia idzie. Czy to znak jakiś? Boosterek dla was do gierki online. Znowu ognista energia. Czy to przywoływanie jakiegoś Charizarda? Fidough, Haunter, Natu, Gengar. O, fajnie. Charmeleon, Oinkologne, Professor Research, Lechonk i Judge Full Art. O! I to jest fajny dropik na początek. Okej, to bardzo chętnie przyjmę. Lubię full arty, więc to jest dla mnie super drop. W końcu może coś posypie dzisiaj. No i dobra, już humorek poprawiony. Jeszcze 6 boosterków, czyli jest szansa na jakieś fajne rzeczy jeszcze. Ale bardzo bym chciał Charizarda, wiecie. Mimo że on mi się jakoś nie podoba, to po prostu chciałbym mieć jakąś potężną kartę w kolekcji, nie? Stalowa energia tym razem. Haunter, Cottonee, Maractus, Gimmighoul, Nemona Backpack, Primeape, Artazon, Phanpy, tutaj Gimmighoul i Exeggutor. Nie mieliśmy go chyba, ale to nie jest drop. Ale nie jest źle. 3 boostery, jeden drop, full arcik. Ale no tego Gardevoira z Wooperem z tyłu to jest moja wymarzona karta teraz, nie? Naprawdę, nie ma bardziej wymarzonej karty aktualnie. Haunter, Mime Junior, to jest dobra karta w ogóle do grania. Chimecho, Whimsicott, Scrafty, Kirlia, Mimikyu, Oinkologne i Magmortar. No nie. Czyli na razie jedynym dropem jest nasz Judge, ale wiecie, nieraz tak było, znaczy na tym kanale raz, że ostatni booster przyniósł coś potężnego. Jak kiedyś Charizard nam dropnął w ostatnim boosterku, to może dzisiaj również nam dropnie Charizard. Oby. O, Gastly, już mamy pełną linię ewolucyjną.
Z dzisiejszego odcinka. Clive, Oikologd, Moonlight Hill, Klefki Shiny. Pierwszy Shiny w tym odcinku. Klefki. Fajnie, fajnie. Pokażę wam do tej kamerki. Może Shiniaka. Fajniutki. I tutaj Mimikyu i tutaj Houndstone. No to niestety. Ale to dalej nie jest to, wiecie. My szukamy naprawdę jakichś potężnych. No i jest Bulk, sorry. Nie mam gdzie go położyć aktualnie. Więc będzie tutaj leżał. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza. Kodzik, proszę bardzo. Emolga, proszę, weź przynieś szczęście. Weź, Emolgo. Paldean Students, jakbym chciał full arta bardzo, Paldean Students. Bardzo. Jak one często lecą, te Hauntery, Gengary i inne. Nemona Backpack, Dashboon, Netball, Nestball, Whimsicott, Varum i Hit Rotom, Piekarnik Rotom. To nie jest to. <laughs> No, panie Shining, nie, nie Shining Fatesie, Paldean Fatesie. No, na razie to się niezbyt lubimy, <laughs> że tak powiem. Mam nadzieję, że się polubimy bardziej. Proszę, no weź coś sypnij. Jednego dropa fajnego. Flittle, Pikachu, Shiny Pikachu byłby super chociaż. Proszę, no, no błagam. Z tego setu na razie nic nie mam takiego hitowego. Barboach, Armarouge i Forretress EX, którego już chyba mam. Nie, nie mam Forretressa EX, mój kolega ma, więc mi się pomyliło. Ale no i jest dropik, nie? EX-ik. <laughs> Proszę. Pikachu. Świecący pomarańczowy Pikachu. Ja wiem, że nazwałem cię bezsensownym shiny w jednym shortcie. To nie było nic osobistego. Nie bierz tego do siebie. Proszę. Przynieś coś. Proszę bardzo. Otworzyłem już tyle boosterków z tego setu. Mam nadzieję, że zlitujesz się nade mną, panie Pikachu. Kolejna basic energia ognista. Monkey. Flittle. Pikachu. Proszę. Zaświeć się. Graveyard. Whimsicott. Scrafty. Electric Generator. To jest karta potrzebna do deku. Także fajnie. Palafin Shiny. Nie jest to ten rare, który chciałem bardzo, ale jest to Shiny. Shiny Palafin. Okej, okej. Może jakiś double drop? W tym secie jeszcze nie miałem. No nie, no double dropa nie ma, ale <laughs> jest shiny. Okej. <laughs> Dobrze, czyli z tych 8 boosterków mamy 4 dropy. Nie ma tragedii, nie ma też rewelacji. Mamy full arcika, mamy 2 shiniaki, mamy EX-ika, Terastallize. Także nie jest źle, nie? Ale też wybitny nie jest, no innym lepiej dropiło. Ale to nie koniec. Ja jeszcze będę otwierał ten set. Ja się nie poddam, spokojnie. Shiny Woopera dalej nie mam, dalej go nie dropnąłem, a ja bardzo go chcę mieć. Więc wiecie, będę musiał o niego walczyć. No, jest Judge, jest Forretress EX, Klefki Shiny i Palafin Shiny. On może być nawet coś warty, nie?
Bo to chyba jest mocna karta dosyć. Aż mi się głos załamał. No, a tak poza tym oczywiście mamy tą ramkę z kotami. Nie wiem, jak ją zamknąć dokładnie. Chyba ją zamknąłem. Wygląda ona tak. Też byłem ciekawy, jak ona wygląda, ale raczej nie będę trzymał tak tych kart. Ale fajnie. Fajna rzecz. No więc to by było dzisiaj na tyle. Jeżeli filmik wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, oczywiście co tam chcecie. I zapraszam was oczywiście do sklepu Boosterpoint, dzięki któremu dostałem ten zestaw. Z kodem vodeq5 oczywiście jest 5% zniżki. Podobno wtedy są lepsze dropy, tak słyszałem. No i co? Dzięki za oglądanie. Ja byłem vodeq, a wy byliście widzami. Dzięki za oglądanie. Nara!